Wybory przed nami, ale młodzież w Sulechowie już dziś mogła poczuć atmosferę głosowania. W Liceum Ogólnokształcącym imienia rotmistrza Witolda Pileckiego zorganizowano prawybory. Wszystko w ramach ogólnopolskiego projektu edukacyjnego Młodzi Głosują dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Dzisiaj w naszej szkole mamy realizację programu Młodzi Głosują. Jest to program edukacyjny ogólnopolski. W tym programie bierze udział osiemset szkół. I program polega na tym, żeby zorganizować w szkole taką kampanię profrekwencyjną, czyli zachęcić młodych ludzi do wzięcia udziału w głosowaniu. Stąd też przygotowaliśmy dzisiaj prezentację dotyczącą osoby prezydenta, czym się zajmuje, jaką odgrywa rolę w państwie oraz przygotowaliśmy także kandydatury na prezydenta, tak żeby młodzi ludzie mogli się zapoznać z programem, z postulatami, no i wybrać tą osobę, która im najbardziej odpowiada. Natomiast jutro będzie symulacja wyborów. Mamy przygotowany lokal wyborczy, karty do głosowania, spis wyborców i wszyscy uczniowie naszej szkoły, czyli klasy od jeden do trzy, mogą wziąć udział w tych wyborach.
Przede wszystkim po to, żeby mieć wpływ na to, co się dzieje w otaczającej nas rzeczywistości. Ja jako samorządowiec w pewien sposób naturalnie myślę o samorządzie, ale teraz wybory osiemnastego maja pokazują ten charakter ogólnopolski. Wybory prezydenckie są po to, żeby wybrać no przede wszystkim prezydenta, ale my tutaj w Sulechowie pokazujemy młodym ludziom, że najważniejsza jest ta aktywność społeczna i obywatelska. Nie zachęcamy w żaden sposób do głosowania na konkretnego kandydata, zachęcamy do pójścia do wyborów osiemnastego maja i najpewniej pierwszego czerwca. To ma bardzo duże znaczenie, bo pokazujemy im najpierw, jak wygląda proces wyborczy od środka. Jutro, czyli w środę, będą mogli podjąć decyzję, na kogo oni by zagłosowali w tak zwanych prawyborach, ale oni już wykształcą sobie ten nawyk dotyczący, jak pójść do lokalu, co przynieść ze sobą, czyli dokument tożsamości, jak zagłosować, jak oddać ważny głos. Wszystko to, co im się przyda za kilka, za kilka lat w najbliższych wyborach, które nas czekają.
Myślę, że jest to bardzo dobra lekcja wiedzy o społeczeństwie, edukacji obywatelskiej, ale także taka lekcja życia, jak podejmować ważne decyzje, jak wkraczać w dorosłość, jak w tym świecie dorosłym funkcjonować. Organizujemy wiele takich inicjatyw, które mają na celu uczyć ich takiego samodzielnego funkcjonowania w dorosłym życiu. Kilka lat temu organizowaliśmy projekt Młodzi Głosują. Jeśli on będzie się podobał młodym ludziom, jak najbardziej jesteśmy otwarci na takie propozycje. Od kilku dni obserwujemy, jak analizują tablice ogłoszeniowe, jak dopytują, kto będzie mógł uczestniczyć, czy będą wszyscy mogli głosować. Myślę, że stopień zainteresowania jest wysoki i młodzież powoli oswaja się z tym nowym procesem, w który wchodzi.
Choć wyniki młodzieżowych wyborów nie mają wpływu na oficjalne rozstrzygnięcia, to dla uczniów cenna lekcja demokracji. Organizatorzy projektu wierzą, że udział w prawyborach zwiększy świadomość obywatelską i zachęci młodych do głosowania w przyszłości.